Hejka, więc dzisiaj mam dla Was kolejny odcinek ze serii samych quizów. Um, za chwilę poszukam jakieś kilka fajnych, ciekawych quizów. Tym razem nie będzie konkretnej tematyki, zobaczymy, co tam ciekawego, nowego być może jest, bo dawno nie rozwiązywałam, o czym tam ciekawego na tych internetach możemy znaleźć. Ja Wam chcę tylko przypomnieć, że warto zajrzeć do opisu, gdyż tam możecie znaleźć portale społecznościowe, gdzie można mnie śledzić na bieżąco e, oraz na przykład adres do wysyłki na przykład pocztówek z wakacji, bo jeżeli mnie obserwujecie od pewnego czasu, to wiecie, że ja kocham pocztówki, więc jeżeli jedziecie gdzieś na wakacje, to możecie wysłać mi pocztówkę. Więc tutaj mam laptopa, wezmę sobie go o tak na kolanka, będzie mi po prostu wygodniej. Więc znalazłam pierwszy quiz. Um, wybierz obrazki, a ja powiem Ci, jak będzie wyglądać Twój chłopak. No dobra, to zobaczymy, czy po obrazkach yy, dowiemy się, jak będzie wyglądał mój chłopak. Wybierz postać lub postacie z kwiatami. Um, to wybieram. Wybierz dziewczynę z pasją. Um, to wezmę. Rysun- najbardziej abstrakcyjny rysunek. O kurczę. Hmm. No wydaje mi się, że to. No. Wskaż najładniejszą parę. No na tym pierwszym obrazku to w ogóle bardzo widać. Twarzowe zdjęcie. W sensie w sumie jak na każdym, ale nieważne. To wezmę. Wybierz dziewczynę, po której jesteś najbardziej pod... Mm, patrz na włosy i oczy. E... Brunetka jestem, więc tutaj jest tych dwóch ostatnich. Chyba ta ostatnia, bo jednak ciemne oczy ona chyba ma, tak mi się wydaje. Wybierz dziewczynę, która z charakteru może być podobna do ciebie. Jak ja mam po obrazku ocenić charakter dziewczyny? No, kto wymyślał ten quiz? <laughs> Biorę to zdjęcie, które mi się podoba. Wybierz najszczerszą przyjaźń. No, po obrazku na pewno też się to da określić. Wybierz zdjęcie. No, to chyba jest najbardziej w moim stylu. Blondyn o zielonych oczach. Mhm. No dobrze wiedzieć. Póki co to się nie sprawdza. Który youtuber zaprosi cię na lody? Oglądasz YouTube? No, codziennie to... No powiedzmy, że codziennie. Jaki typ, jakie typy filmów oglądasz? Blogi, gameplaye, vlogi, challenge, poradniki, dziesięć faktów. Um, vlogi i challenge w sumie z tych tutaj najczęściej. To niech będzie, że vlogi. Lubisz grać w gry? Nie przepadam. Tak już wiem, że to nie będzie żaden e, gamer. Jaki jesteś? Zabawa, wesoła. Niech będzie.
Jesteś gadatliwa czy raczej? Oj, gadatliwa. Tak, to na pewno. Ostatnio właśnie kolega, z którym się widziałam pierwszy raz od sześciu lat, stwierdził, że on się nie dziwi, że ja nagrywam na YouTube, skoro ja tyle gadam. <laughs> Na ilu portalach społecznościowych masz konto? trzy plus, bo chociażby Snapchat, Instagram, Facebook, YouTube, to już są cztery. Ile masz lat? osiemnaście plus. Jak ten serial, a nie, to jest dziewiętnaście plus. Nieważne, żartowałam. <laughs> Masz konto na YouTube? Tak, i nawet nagrywam. <laughs> Karolek. Karol jest bardzo szalony, wesoły, nieprzewidywalny i gadatliwy. Ciągle chodzi uśmiechnięty. Jest pełen energii. Polubi cię i zaprosi na najlepsze lody na świecie. Widzisz, Karolek? To czekam na zaproszenie. Że milionerzy edycja YouTube, ale jestem ciekawa tego, serio. Musimy to zrobić. Wymień poprawnie top pięć najlepszych polskich youtuberów pod względem subskrypcji. Um, no, to chyba pierwsze. Wardęga, Blo, Abstrachuje, Red... Chociaż nie, Abstrachuje byłoby dopiero na trzecim miejscu. No w sumie i tak nie ma innej opcji. Na pewno nie druga i trzecia odpowiedź. Trzecia i czwarta na pewno nie. Um, druga jeszcze jest dość y, troszeczkę mnie um, zastanawia. Ale nie, bo tutaj Rezi jest na piątym. Dobra, daję pierwsza. Gratulacje, udało Ci się przejść poprawnie eliminację na dodatek jako pierwsza. To pierwsze pytanie. Kto na polskim YouTubie ma najwięcej przycisków YouTube? Um, Stu, myślę, że to jest Stewart, bo Stewart ma kilka kanałów. Czas na drugie pytanie. Kto ma najwięcej subskrypcji na całym YouTubie? Eee, PewDiePie, tak mi się wydaje. <laughs> Pytanie trzecie. Jaka jest historia kanału WebDriver Tor Torsko? Nie znam totalnie tego kanału, o Boże. Matko, co to, nie wiem, co to za kanał w ogóle. Ja co stał i Google, to nie zwykła, to była zwykła reklama, nie wyjaśniałam tej sprawy, to były takie... O matko, nie mam pojęcia, więc tutaj szczelam, niech będzie... Nie wyjaśniono tej sprawy, całą sprawę, za całą sprawą stał Google. No ja nie mam pojęcia w ogóle, co to jest za kanał. Pytanie czwarte. Od ilu subskrypcji można się dostać do rankingu YouTube? Co? Stój. Od ilu subskrypcji można się dostać do rankingu YouTuberów? O matko. Od pięciu tysięcy, od stu tysięcy... Tysiąca? Przecież ten ranking to tam chyba jest od najmniejszych YouTuberów, więc... Ale w sumie teraz już jest tego tyle na YouTubie, że w sumie nie wiem. Nie wiem, daję od tysiąca. Dobrze. Kolejne pytanie. Jakie jest najgorsze pod względem wyświetleń i dislike'ów film na YouTubie? Justin Bieber, Margaret, rozwalam srebrny przycisk YouTube, Far Bieber? O nie, to boli. <laughs> Dlaczego Bieber? Następne pytanie. Wymień kolejno wszystkie przyciski YouTube. No to jest najpierw rubinowy. A najpierw srebrny przycisk, wiadomo, potem jest złoty, diamentowy i rubin. Jak on wygląda? Rubinowy przycisk. I sprawdzimy przy okazji. Dobra, pokaż ten przycisk. <laughs> Widzicie, jaka jestem zacofana w YouTubie?
O matko. Ja też chcę. Ja chcę chociaż srebrny. Kto rozpoczął unboxingowanie rzeczy? Daję, że unbox... Nie, unboxing wszystkiego. Way. Sorry. Trzeba czytać kolejne odpowiedzi. Teledysk do jakiej piosenki posiada największą ilość wyświetleń na całym YouTube? Gangnam Style, myślę. Dobrze. Wskaż ilość kanałów, które posiadają największą, większą ilość... Zero, nie ma. PewDiePie. Trzy? Kto ma większy kanał niż PewDiePie? Kanał PewDiePie jest nie, nie jest największym kanałem na YouTube. Największy, więcej subskrybentów mają aż trzy inne. Są to muzyka, gry oraz sport, czyli ogólne kanały. No, no ale z takich youtuberów, no to wiadomo, że e, on. Ktoś siedem na dziesięć, wygrywasz czterdzieści tysięcy. Uuu. Brawo, jesteśmy dobrzy. Okej, więc to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeżeli są jakieś konkretne quizy, które byście chcieli na przykład, żebym rozwiązała, to możecie wstawiać na przykład link do nich w komentarzu i będę mogła nagrać kolejny odcinek. Widzimy się w kolejnym odcinku i pa pa!